Za 2 tygodnie matury, czy zdążą zakwitnąć kasztany? Nie wiadomo, ale pewne jest, że nie będzie przecieków na tegorocznych maturach. Do wybranych szkół trafią arkusze maturalne ze specjalnymi nadajnikami, które znajdą się w przesyłkach. To celowe procedury, które zminimalizują wcześniejszy dostęp do testów i zadań maturalnych. Dyrektorzy szkół w całym kraju muszą liczyć się z tym, że to właśnie w ich przesyłkach znajdą się nadajniki.
Dopinamy te procedury, dopinamy wszystkie działania w wielu kierunkach absolutnie skierowane po to, by egzamin przebiegł zgodnie z prawem obowiązującym, ale również oczywiście zgodnie jakby z naszymi oczekiwaniami. I te działania idą wielotorowo. To jest jakby już dopinanie umów z egzaminatorami, to jest tworzenie ośrodków sprawdzania. Właściwie też są to ostatnie absolutnie kosmetyczne prace. Ale oczywiście równolegle odbywają się też działania, które są związane z tym, by ten fundament egzaminów zewnętrznych, czyli porównywalność, czyli obiektywizm, czyli jakby przede wszystkim tajność arkuszy egzaminacyjnych, by została zachowana. I corocznie oczywiście podejmowane są działania w celu jakby takiego wzmożonej kontroli, jeśli chodzi o tajność arkuszy, ale rzeczywiście w tym roku zostały wprowadzone jeszcze nowe formy zabezpieczeń przebiegu egzaminu maturalnego. Jak co roku oczywiście, tak i w tym roku pojawią się w szkołach obserwatorzy, którzy są uprawnieni do obserwowania przebiegu egzaminu maturalnego, ale w tym roku w zwiększonej liczbie w przesyłkach, które trafią do szkół, będą znajdowały się nadajniki. Tą formę zabezpieczenia egzaminów i przesyłek jakby testowaliśmy w całym kraju podczas sesji poprawkowej w roku 2022. W tym roku, w maju 2023 roku, w o wiele większej liczbie przesyłek nadajniki pojawią się. Te nadajniki będą w przesyłkach, w których zapakowane są arkusze egzaminacyjne.
W latach poprzednich, gdy przesyłki z zadaniami przyjeżdżały do szkół od razu, była sprawdzana liczba zafoliowanych arkuszy. W tym roku tylko upoważnione do tego osoby odbiorą przesyłkę, pokwitują jej odbiór i umieszczą ją w sejfie lub innym, odpowiednio zabezpieczonym miejscu. Dopiero po godzinie 7:30 można będzie arkusze przeliczyć i przystąpić do przeprowadzenia egzaminu.
Specjalne zabezpieczenia zostały zaplanowane przez Centralną Komisję Egzaminacyjną, o tym są poinformowane szkoły. Także my wiemy, że te przesyłki, które przyjdą, powinny być w specjalny sposób określony w procedurze potraktowane i tak zamierzamy też przeprowadzić wszystkie egzaminy maturalne zgodnie z wytycznymi Określonymi przez CKE, OKE i wspominanymi przez szkoły, aby wszystkie egzaminy spokojnie, bezpiecznie przebiegły, a maturzyści osiągnęli jak najlepsze wyniki.
Przypomnijmy, przecieki pojawiały się nie tylko rok temu, w trakcie matur przeprowadzanych w latach 2020 i 2021 również. W 2021 roku na maturze z języka polskiego pojawiło się zadanie dotyczące motywu ambicji. Wypracowanie na ten temat należało napisać na podstawie lalki Bolesława Prusa. Tuż przed egzaminem hasło ambicja lalka było najczęściej wyszukiwanym hasłem w Google. Szukali go użytkownicy z województwa podlaskiego. Podobna sytuacja miała miejsce rok wcześniej. Wtedy wyszukiwanym hasłem było wesele, elementy fantastyczne. Okazało się, że tego tematu dotyczyła rozprawka, którą należało napisać na egzaminie z języka polskiego. Kontrola i procedury na tegorocznej maturze są po to, aby wyeliminować przecieki, z którymi komisje egzaminacyjne od lat mają problem.
Bardzo przestrzegam przed rozpakowywaniem przed czasem przewidzianym w instrukcji, dlatego że jest to złamanie procedury, która może prowadzić nawet do unieważnienia egzaminu w szkole, jeśli okaże się, że rzeczywiście przesyłki są naruszone. I to jest jedna ta dodatkowa forma, obserwatorzy, nadajniki. Ale będziemy również w tym roku prowadzili tak zwany monitoring własny. Mówię będziemy, mając na myśli system egzaminów zewnętrznych. Dotyczy to nie tylko Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej w Łomży, ale wszystkich okręgowych komisji egzaminacyjnych w kraju. Czyli pracownicy, wybrani pracownicy przeszkoleni Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej będą wykonywali połączenia do wybranych, wytypowanych szkół z prośbą o okazanie przesyłek. Oczywiście na spotkaniu, za pomocą oczywiście dostępnych w tej chwili różnego rodzaju komunikatorów. My absolutnie teraz ciągle spotykamy się z dyrektorami w takiej formie zdalnej, więc będą pozakładane spotkania i prośba o okazanie przesyłek, więc właściwie mechanizm i scenariusz przebiegu tego monitoringu własnego będzie bardzo zbliżony do tego, jak ma to miejsce w przypadku nadajników.
Egzaminy tegorocznych matur będą miały dwie formuły. Dla uczniów, którzy pamiętają jeszcze czasy gimnazjum, będzie to matura w formule 2015, a dla tych, którzy ukończyli ośmioletnią szkołę podstawową i następnie czteroletnie liceum lub pięcioletnie technikum, będzie to nowa matura w formule 2023.
Egzamin maturalny w 2023 roku jest przeprowadzany w dwóch formułach. To oczywiście ci, którzy przystępują do egzaminu, wiedzą, ale też osoby i środowiska zainteresowane. To jest ta stara formuła, którą nazywamy formułą 2015 oraz nowa matura. Nowa matura nazywana tak troszeczkę W sposób chyba nie do końca uzasadniony, dlatego że ci, którzy przystępują do tej matury, to są absolwenci ośmioletnich szkół podstawowych, którzy po raz pierwszy przystępują do egzaminu maturalnego, więc to jest ich matura. Ona jest nowa tylko dla środowiska egzaminacyjnego, a przede wszystkim dla okręgowych komisji egzaminacyjnych, dla egzaminatorów. Uczniowie ci, którzy przystąpią, wtedy już absolwenci, uczyli się na podstawie nowej podstawy programowej i byli przez 4 lata przygotowywani właśnie do takiego, a nie innego przebiegu egzaminu maturalnego, również jeśli chodzi o zawartość merytoryczną poszczególnych przedmiotów.
Życzymy maturzystom łatwych zadań, połamania piór, optymizmu i dużo wiary we własne siły.
Wszystkim maturzystom życzę powodzenia. Jednym, którzy marzą tylko o tym, by zdać egzamin, to zdanie tego egzaminu. Tym, dla których egzamin maturalny jest przepustką do wymarzonych, czasami bardzo obleganych kierunków studiów, życzę tego, by te wyniki na poziomie rozszerzonym, bo to te przedmioty na poziomie rozszerzonym dają przepustkę, by te wyniki były rzeczywiście na tyle dobre, na tyle wysokie, by rzeczywiście otworzyły drzwi do każdej wymarzonej uczelni.